Dzień dobry moi kochani, witam nas serdecznie na wznowieniu krzyżówki X L. I znowu <clears throat> Lotto wypuściło zdrapkę w kolorze zielonym, <laughs> oczywiście. Ale fajna, przygotowywałam, nadrapywałam, przygotowałam sobie tylko trzy, bo jakąś fanką tej zdrapki nigdy nie byłam. Nie dawała mi nigdy jakichś tam wielkich wygranych, ewentualnie zwroty. Może raz miałam dziesięć złotych, nie wiem. Jakoś tak nie, nie, nie lubiłam jej za bardzo. Drapałam, oczywiście, że drapałam, ale bardziej do kawy poza kamerą niż na odcinkach właśnie. Na pewno też to zauważyliście. Dlatego mam tylko trzy sztuki, piętnaście złotych wkład. Nie oczekuję jakichś wielkich wygranych, a że jest wznowienie, no to coś nowego, to trzeba spróbować. I powiem Wam, że przy, yy, przy drapaniu, przygotowywaniu, yy, zauważyłam, że jest warstwa ścieralna dużo lepsza niż w tej poprzedniej i no oczywiście wiel-, lepsza widoczność. Bo wiecie, jak w tych żółtych było, nic nie było widać, jak się zdrapywało te literki. Mam numerki czterdzieści osiem, czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt, czyli takie końcówka paczki. No i coś nowego to jest hasło bonusowe przeniesione z góry, tym razem jest na dole. Dobra, no to drapiemy, szukamy. Nie wiem, jak to ułożyć, żeby było widać. Chyba tak. I kolejną literką będzie literka, a zrobimy po dwie, S i C. Tutaj mam już słowo Ada. S i C. Tu jest. Jezu, co ja drapię. Już się mylę. S i C tu, nie Z. Chyba że Z będzie. S i C jest tutaj C. Przed chwilą właśnie spieszyłam się, przygotowywałam i już mi się w oczach mieni. S i C. Druga strona tu jest S, C, S. Dużo lepiej się drapie, dużo lepiej widać. Także z tym akurat poprawili, a czy z wygranymi zobaczymy. Ta zdrapka nigdy mnie nie zaskoczyła czymś. Dobra, ewentualnie później dodrapię, jak znajdę. Teraz mamy J i Y. W bonusie nie ma. Jeszcze może troszeczkę tak zbliżę, żeby było widać. Nie za bardzo się mieści. Ja też nie chcę za bardzo przesuwać ciągle. J, Y. Tu jest Y. Mhm. Tu jest Y. Tu jest J.
Więcej nie widzę. Najwyżej później znajdę O i Z. O, jest na szczęście Z, to co zdrapałam. Przez pomyłkę jest O, O i Z. Tu Z, tu O. Powstaje drugie słowo udo. O, Z. Może to wznowienie, może ta nowa wersja mnie jakoś zaskoczy, bo ta poprzednia to jakoś nie. Dobra, więcej nie widzę. I teraz tutaj O. W poprzedniej wersji nie polubiłam. O. Tu powstaje ozon. Tu jest O, tu jest O. Tu było N. O. O. I chyba wszystkie. Kolejne to E i L. Tu jest L i w bonusie było również O. E, L. Tu jest L, E. Leszczyna. Powstaje trzeci wyraz, jeśli się w czymś nie pomyliłam, czyli już pierwsza mnie zaskoczyła, że dała jakąś wygraną. <laughs> Może tą wersję bardziej polubię w takim razie. Tu jest L, E i L, E, L. Dobra, i teraz tu E, E. Tu powstaje drugi wyraz neon. E i L. Tu jeszcze E. Dobra, ostatnia litera to I. I powstaje również bonus. No kurczę, w szoku jestem. Tu powstaje... Nie, nie powstaje. Nie powstaje więcej, ale jest bonus i tutaj są trzy wyrazy, czyli tutaj już na pewno jest pięć. Tu było jeszcze I.
I teraz tu szukamy. Tu były dwa wyrazy. I tu raczej I już nic nie dołoży. Aha. Kontrolnych powiem Wam, że naprawdę w tej zdrapce nie znam. Tu jeszcze było A. Nie znam kontrolnych w, tej, w tych zdrapkach, także tu jeszcze było A. No ale tu już nic nie dokładam. Tu są dwa wyrazy, neon i ozon. A tutaj mamy trzy wyrazy i bonus. A sprawdzamy, co daje bonus. pięć złotych, czyli mam dziesięć. No to fajnie. P P. Kontrolne P P. Czy to jest dziesięć złotych? Po odcinku sobie sprawdzę, bo nie chcę, żeby to trwało wieki. W każdym razie trzy razy P w moich obliczeń wychodzi dziesięć. Kolejna numer czterdzieści dziewięć. Tak tu jakoś ustawię, żeby było widać. I szukamy kolejne, to jest B, A. Jest w bonusie A. I szukamy. I chyba po tej stronie wszystkie. I teraz tutaj B, A. Tu jest A. A, A, A. Jak się pojawia A, to się zawsze pojawia nadzieja, bo zawsze tej literki jest dużo. Ale jak na razie tutaj nie mam żadnego wyrazu. Tu, no, powiedziałam i mam mapę. Jest pierwszy wyraz. Tu było B. Dobra. Kolejne dwie, to już tutaj mi się odsłoniło X, bardzo ulubiona literka, i K. Tu jest K. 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 No to wydaje mi się, że w takiej krzyżówce w zdrapce obok to raczej już nic nie będzie, ale czasami można się zdziwić. Tu jest K, tu jest K.
Dobra, wszystkie. Kolejne dwie. To jest Y, N. W bonusie jest. I szukamy w krzyżówkach. Tu jest Y, tu jest Y, tu jest, tu jest N i tu jest N. Dobra. A, ich było X. No to tutaj mam po jednym wyrazie. Kolejne literki to U i W. W bonusie ich nie ma. U, W jest drugi wyraz. U, U i W. Dobra, druga strona. W. No i co? Aha, tu jeszcze U. Y było i tu było Y. U i W. Więcej nie widzę. Jakby dali D, to by powstały dwa wyrazy, ale pewnie nie będzie D. Jest H. I w bonusie zabrakło T. I szukamy H. Ale tutaj H nie widzę i tutaj jest H, ale słowa tutaj tworzy. H to jest drugie. Dobra, co tu było w bonusie? Też pięć złotych. A ja mam U i D, czyli to już jest, yy, to jest pustaczek i pięćdziesiąta, czyli ostatnia z paczki. Szukamy H i E. Tutaj się nic mi nie utworzyło. Zobaczymy teraz. H i E. Tu jest E. Mhm. Nie widzę więcej. I druga strona. Tu jest H, tu jest E.
Dobrze. Następne dwie literki to Y oraz T. Mamy w bonusie obie i szukamy tu. Y, Y, U, ale szukamy, szukamy, ale nie widzę. Y, T. Tu jest Y. I druga to jest T. Tu jest T. Dobra. Kolejna to D i F. Tu jest D. A tu było F, D, T i F. Nie widzę. Kolejne to, o matko, X i U. Tu powstaje UDO, a tu było F, U, X. Tu jest U, U. Dobra. Bonusa tutaj również nie będzie, ale ostatnia literka to A. Zdrapię tutaj, ale co? A co tam będę sobie żałowała? Zdrapię sobie tu w tym bonusie. Tu jest A, czy było G? Nie, nie było. Dobra, szukamy dalej A. Tu, tu, tu. No i chyba wszystkie. Tu było Z. I tu jest tylko jedno słowo. I teraz po drugiej stronie A.
Tu powstaje pierwszy wyraz Izera. Tu mamy A, tu mamy A, tu. No i to... Nie, mamy jeszcze Ewa. To było E. Czyli mamy dwa wyrazy. Tu było O. Czyli tu mamy dwa, tam mamy jeden. Dobra. W bonusie było piętnaście, a kontrolne są różne. Także, moi drodzy, na trzy, dobrze, że nie brałam dużo, na trzy zdrapki wygrała jedna, dając dziesięć złotych, czyli powiem Wam, że bonus się utworzył, to jest cud. I trzy słowa w krzyżówce, czyli dziesięć złotych zwrotu na piętnaście. Nie jest źle. Życzę Wam udanych premier, takich najlepiej takich na plusie, z wysokimi wygranymi, albo chociażby, żeby dały zwroty <laughs> te krzyżówki. I oczywiście życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!